Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry, no oczywiście Nostale na Nosbycie. I teraz, tak jak tam wybraliście, ze wszystkich kart ulepszamy Gladiatora, tak, ulepszamy Gladiatora. Jest trochę wcześniejsza godzina, bo jest dokładnie, już wam mówię, 2:10, dzięki czemu jestem też dość wypoczęty, jak możecie zobaczyć. <laughs> Tak, jestem też wypoczęty, nie będę ukrywał. I robimy tak jak zawsze, czyli podchodzimy też Protection Shop i tworzymy sobie 100 amuletów. Znaczy to nie są amulety, to są zwoje. Przepraszam, Jamek, ciebie bardzo serdecznie. Ja wiem, że ty mi to powiesz. Laczek, co ty znowu mówisz, no? I tak, potrzebujemy 100 amuletów i będziemy ulepszali Gladiatora, tak jak już mówiłem. Ogólnie tak sobie, niektóre filmiki tak sobie przeglądam i tak myślę sobie, kurczę, Laczek, co jest tam? Ty jesteś czasem... Nie wiem, jak to nazwać. W sensie tak jakoś źle wpływa na mnie ta późna godzina, że jak coś mówię, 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 mówię coś całkowicie bez sensu. Ja tak potem myślę, wow, <laughs> to było głupie totalnie. Ale to nie o to chodzi. Okej, ile mamy w ogóle zwoi? Tego to jeszcze ja nie wiem. O! A właśnie, bo mieliśmy zwoje po tamtym ulepszaniu zwiastuna przecież. Dobra. Posiadam 1417 tych, jak to się nazywa, księżyców. Kupię sobie 1000 jeszcze księżyców i myślę, że już możemy lecieć na całego. Przypomnę tak na sam początek, jak się prezentuje ten gladiator. Zwykła plus 11, 26 perfekcja. W sumie nic specjalnego, tak mogę powiedzieć. No, zwykła karta, no zwykła karta. Każdy może mieć taką. Dajmy sobie tutaj też w jakieś ładne miejsce te zwoje. Wykorzystam oczywiście cały seren zwoi. Mam nadzieję, że dojdę do 14. Jak dojdę do 14, będę bardzo zadowolony. I to w sumie jest mój największy cel. O kurczę, tu są potrzebne Dragon Hearty. Ile mam tych Dragon Heartów? Tutaj widziałem je. 26. To było chyba 2, 4... 2, 4, 6, 8, 10, chyba tak to było, prawda? Chyba to zostało po dwie sztuki. Czekajcie, 2, 6, 12, 20, 30 sztuk. Wychodzi na to. Łącznie bym potrzebował. To już chyba mówię, <laughs> nie jestem pewien. Ale ile to miałem? Chyba 36 sztuk, jak dobrze pamiętam. Kurczę, zgubiłem się. Halo, 20, o kurczę. Dobra, <laughs> to na plus 15 nie będę w stanie ulepszył, ale lecimy na całego. Miejmy nadzieję, że bije. No i oczywiście jeszcze taka forma przypomnienia.
Dziękuję. <laughs> Taka forma przypomnienia, mordeczki, że jeżeli ktoś czuje się na siłach, jest w stanie zbić co najmniej mojego waleczka, to serdecznie oczywiście taką osobę zapraszam na PvP od SP1 do SP8. Jeżeli, kurczę, no to niby tak się mówi od SP1 do SP8, ale na przykład jeżeli posiadacie 4 dobre karty, bo też są przypadki ludzi, którzy na przykład posiadają 4 karty, 4 kart w ogóle nie posiadają, można zrobić PvP tylko 4 kart. W stylu, że na przykład gościu ma Ranga, Desa, Wukacza i na przykład Scouta, co oznacza, że ja wtedy bym użył... Czekajcie, teraz pytanie, czy ja dobre karty. To bym był Rank, Sin, Wukacz i Scout. To ja bym w przypadku w takim użył po prostu tych takich samych kart, czyli jeżeli on używa Ranga, to użyje Wala, jeżeli tam był Sin, to ja użyję Blade, jeżeli tam Wukacz, to ja użyję Beda, na takie podstawy, prawda? SP4 równe SP4, tak? Jakby to było wyrównane na takiej treści, na takiej podstawie, więc jeżeli ktoś chętny, to serdecznie zapraszam. A teraz nie będę tego przedłużał. Możecie sobie popatrzeć, jak Laczek się męczy z ulepszaniem tego glada na 13. 13 jest pechowa dla mnie bardzo. <laughs> No to strzałeczka. Na jak? O to chodzi, mordeczki. 65 prób, jeszcze 14 i 15 przede mną. Wy to widzieliście? Jak to? <laughs> Co tu się stanęło? <laughs> Jeżeli ktoś widział, to napiszcie w komentarzu pióro anioła. Tak, pióro anioła. <laughs> Dobra, no. No właśnie widzimy tutaj wielką, niestety smutną przypadłość, <laughs> niestety nie będę ukrywał. Zostało ostatnie 12 prób, jak możecie zobaczyć. Myślałem, że wbije 14. I mam jeszcze taką nadzieję, że uda mi się tutaj zobaczyć, że successfule, no ale niestety no nie mam takiej. Oj, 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 czternastka, czternastka, czternastka. No chciałem tą czternastkę, no nie będę ukrywał, no. Czternastka jest lepsza niż trzynastka. <laughs> 8 prób na piętnastkę. Piętnastka jest lepsza niż czternastka, wiecie o tym. <laughs> Gdyby tak wbiło, na przykład, nie wiem, za trzecim razem, a nie wiem, co bym zrobił. <laughs> Fajnie by było. Nie powiem.
Okej, ostatnie 6 prób. Spoko jest już to, że posiadam wszystkie karty na 14. Żadna karta już jest niżej niż 14. Chociaż te SPki będą ładnie się prezentowały w tych wszystkich walkach od SP1 do SP8. <laughs> No bo jednak jak wychodziłem tym gladiatorem, taki smutny plus 11. <laughs> Wyglądało to mega tragicznie, no nie będę ukrywał. Pewnie na plus 15 nie wejdzie, no. <laughs> Niestety. No i ten gladiator wyglądał śmiesznie, bo niby wszystkie SP mam w Onyxach oprócz gladiatora. I ostatnia próba. Ja pitole, ostatnia próba. Największy fail. W sumie to było 100 prób, tak mogę powiedzieć. Ta próba jest tutaj taka jaka dodatkowa, taka jedna. Ile ja mam w ogóle tego? Kurczę, nawet nie wiem, gdzie to jest. A, mam, dobra, 24 sztuki. Już to widzę. Kupuję sobie ostatnie 6 sztuków. Ostatnia próba i jak myślicie, wejdzie czy nie wejdzie? To jest dobre pytanie. Dobra, no nie wbiłam, no niestety. I posiadamy Gladiatora 14. Jestem z niego bardzo dumny, mimo wszystko. Co tak mój pies tu chodzi w tak nocy? <laughs> No. Teraz trzeba wbić go oczywiście na setną PP. Tutaj już zacząłem sobie zbierać perfekcję na Gladiatora, więc tutaj w przeciągu paru dni <laughs> będziemy go widzieli na setnej PP. No i tak to się właśnie będzie prezentował. Powiem wam, że to jest dziwne uczucie, bo nigdy nie dążyłem do czegoś takiego, żeby wbijać PP-ki. Naprawdę w sensie grałem, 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 mimo że miałem na przykład zawsze dużo tych pieniędzy w tej grze Nostale, to tak jakoś nie leciałem tak aż tak na całego, aż tak do tej kurde top, aby polecieć dosłownie do top 1. No oczywiście, no czekam ciągle na akt 7, na akt 7, na akt 7, bo jak wiecie, ciągle biegam z tym beznadziejnym mieczem w PvP. O takim, on jest beznadziejny, no, beznadziejny. Chciałem coś lepszego. No, a w ogóle tutaj też taka ciekawostka, bo no, gdzieś się tam zauważyć, że kupiłem sobie wróżkę Ereni. Pewnie się spytacie, za ile kupiłem. Kupiłem ją za 1 miliard. Gościu wystawił do nas bazę, kupiłem sobie ją. No i w sumie miałem wziąć ją na resele, ale tak jakoś doszło do tego, że w sumie nikt jej <laughs> w ogóle nie kupuje. Taka jest prawda. No i mogę wam powiedzieć, ludziska, że No cóż, <laughs> to pozostaje ta różka. Spoko niby ma to, że jeżeli będę walczył na aniołów, to jest wprawdzie dość duże prawdopodobieństwo, że było tutaj 99% serwera z aniołami, dzięki czemu mam dodatkowe 10% dipsa w PvP na aniołki, więc na przykład teraz na takim gladiatorze, albo oczywiście Warku ma większy dipsy, co jest naprawdę dla mnie bardzo fajną opcją i to mi się mega podoba. Więc ogólnie ludziska, dziękuję oczywiście za uwagę. <laughs> Z mojej strony to oczywiście będzie wszystko. Pamiętajcie oczywiście, mordeczki, o zostawieniu pięknej łapki, pięknym oczywiście prostokąciku. No i co? Strzała!